Dzisiaj ciągi poniedziałek, musiałem zmienić kolejność przez to, że mi tak wypadło w tamtym tygodniu. Co, 160? No idziemy, zobaczymy. 350, 360 dzisiaj. Ile uda się zrobić, tyle zobaczymy. Przytyło mi się kurwa w tym bębnie i ciężko mi się złożyć do tego ciągu, ale co. A, no i testy nowych pocisków. Jak widzicie, nie, w ogóle inaczej się czuję, yy, inaczej no. Czujecie się niż z tych wcześniejszych, bo tak faktycznie jakby to były jakieś klapuszki, kurwa na siłkę, a nie do ciągu. Można, można sobie śmigać na palety tak samo. Ubie. Давай, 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 mamy co dzisiaj mamy, środę <śmany> mamy środę, już wam pokazuję taki mój kurwa baniak cały na trening o, proszę bardzo taki wleci podczas całego treningu, tutaj mamy kolagen, MSM, cytrulinę kreatynę chyba tyle e, tak chyba tyle e, no a przepraszam i syrop e, słodki malinowy 150 ml, czyli koło 360-350 kalorii. Coś takiego. Żeby tego cukru trochę podczas było, bo jak wiecie ja trenuję praktycznie nadcho, jedynie trwam do kawki jakąś słodycz sobie wrzucę, a tak to jest to trening nacho. Dobra, idę na yy, Marcinka i idę trenować. Tið yeah. er yeah. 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 Dzisiaj troszkę będzie zabawy, mamy środę, jestem po dniu wyciskania Jak widzieliście PR, uczciłem to już piwkiem A na kolację wyjeżdżają takie rarytasy, zaraz wam pokażę z bliska I tak, są takie zupki chińskie wiecie Generalnie my to kupiliśmy w, jak to się nazywa w manufakturze? Kuchni świata? Coś takiego i tam macie takie różne fajne zupki chińskie wiadomo. zdrowotnie to nie jest rewelacja, ale powiem wam makaron nudle z tego. podług naszych jakichś wiFonów kurwa, i innych to jest rewelacja. No to nie jest tylko taka zupka, zupka tylko taki jakby makaron z susikiem. Ale e, to w ogóle pierwszy raz, to jest w ciulu ostre. Ja powiem wam, zjadłem najmniej ostrą, która nie miała. E, ostrzeżenie, że jest bardzo pikantne e, danie. E, że jest bardzo pikantne danie. No i naprawdę dała, dała popalić. E, tutaj już to ostrzeżenie jest. Tego jeszcze nie jadłem. E, jadłem kiedyś, 3-4 lata temu, którą też mam u siebie w szafce. nie jest i coś tam, coś tam. Taka czarna. E, no i ją powiem, Wam jedliśmy jedną na pół na dwóch chłopa i ledwo ją żeśmy zjedli e, tam jak patrzyłem to patrzyliśmy to od czucia, jak e, było bodajże 50 tysięcy SKU coś takiego, e, nie wiem jak tutaj ale dawno pikantnego teraz nie jadłem no zobaczy... zobaczycie moją reakcję na tą zupkę no, mam nadzieję, że będzie smaczna tak wygląda danie, nie jest za duże ale tylko masz ostygnie, bo jak jest gorąco i ostre, to nie ma szans. Dobra, zjadłem tyle. No powiem Wam jest ostra, ale bardziej jest pieprzna. Niżeli ostra tą, którą jadłem wcześniej, ale jej wam nie nagrywałem. Ale jest grubo, jest gruba, jak widzicie. Jestem już kurwa cały upocony. Zjem, w smaku jest naprawdę rewelacja, bo to jest bardzo dobre są te zupki. Smakowo, no ale są kórewsko-ostre. No, zobaczymy, chyba z nią całość. Na, na challenge nagramy Wam tą dwa razy spicy. No, ona to już z papci, wydóbce naprawdę. E, ta przy niej to jest kurła pikuś. E, bo tam pamiętam zjadłem dwa, trzy takie, no, kurwa, dwie, trzy takie porcje i miałem dosyć. Nie czułem języka i ust. No tutaj jest całkiem całkiem spoko. Powiem Wam, że kurła czasuwa. Podczas jedzenia nie czuć nic. Znaczy nie, no coś tam czuć tej pikantności. Ale jak skończyłem, to jest już dramat. Już cały shaker wypiłem, kurła. Nagrywałem dla Was w domu. Przed przyjazdem tutaj, ale się usunęło. E, co? Dzisiaj siady e, planowo 410. Zobaczymy. E, czuję się dobrze. Wziąłem przetringówkę z KFD. E, wziąłem przetrengówkę, wypiłem kawkę, to jest KFD Są z większą zawartością kofeiny. E, mam cukry na treningu. Także powinno być dobrze. O. Piła broda kurwa. Nie, to od magnezju, bez przesady e, Teraz mamy 220. 220, rozgrzewamy się. No i zobaczymy, czy będzie PR. Jak będzie, to chyba za dzisiaj jakiego drinka na wieczór dupnę. O, bo jest sobie kurwa zmęczony jest tu wyjściu. I to nie jest łatwe. O, proszę bardzo. Tu jeszcze czeka na Monstera. I AXO, AXO będzie bodajże tutaj Na tej ściance, bo jest taka flaga, nie ma baneru A tam baner będzie się lepiej prezentował Na flagę tutaj przyczepimy na taśmę Będzie kurwa trójbojowy lomer Co? się kurwa co dostaje czy co Gratuluję sztanga Już mam kurwa niestety Nawet taka Znaczy nawet taka, no, to jest zwykły random Ale już zaczął troszkę, troszkę to chyba Z tego względu, że W połowie ruchu zaczęło tak to miatać Że było bardzo ciężko e, To ogarnąć e, Ale czułem, że wstanę generalnie Mając to na plecach Tylko no obawiałem się o to, że gdzieś tam będzie jakaś destabilizacja i, i kurwa jednak Pójdzie coś nie tak eee, Co? Przystanek zaliczony W przyszłym tygodniu przyjdą sztangi akso Będziemy testować sztangi akso. Mam nadzieję Okażą się sztywniejsze niż ta Będzie to jeszcze lepsze Druga kwestia Troszkę zjebałem, już nie po prostu Marnować swojego skupienia Delikatnie na lewą stronę była do szlanga Przez to nie wyjąłem tego jak widzieliście idealnie równo yy, I troszkę nam zakołysało na górze To już moja wina Ale tak jak mówię nie chciałem tego fokusa, skupienia tracić i na nowo się nastawiać Tyle, dzisiaj jakiś dobre drinki, piwko na wieczór Jeszcze sporo spraw do załatwienia dzisiaj yy, trening odhaczony, PR odhaczony. Eee, czy ktoś będzie mówił, czy to jest kiber, czy nie? W chuju to mam, eee, ja pokazuję to na zawodach, eee, a nie na treningu. Tam mam lepszy sprzęt, lepszy. Lepszą stankę, głównie. Lepszą stankę. Nie jest tak rozłożony ciężar, przez to mną tak nie, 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 nie gibota. Eee, także tutaj, treningowo, jestem bardzo zadowolony. Odpoczywam. I za tydzień 420. Dobra, wcześniej z rana nagrywałem, ale e, nie wiem, ten materiał oczywiście zbukował, kurde, jest bez dźwięku. E, chciałem przedstawić Wam też e, aktualizację, aktualizację, jaki sprzęt e, używam aktualnie z Monstera e, i poszczególnie e, dam Wam foty, bo akurat zostawiłem wszystko w aucie. Ale dam Wam fotki, co będzie dla Was jeszcze lepsze, bo zobaczycie, jaka jest tego cena. Screener z Monstera sobie porobię i Wam rzucę. Ale jest to pas. U mnie z klamrą i raczej polecam z klamrą. Jeśli ktoś ma zamawiać parę tam groszy, dopłacić dużo, dużo bardziej wygodna sprawa niżeli. Ja tutaj już mówię o takich kategoriach cięższych, nie? Że wygodniejsza sprawa niżeli zapinanie się co chwila, tylko macie już ustawione pod siebie. Bach, zapinacie i, i robicie, a jednak będąc w kategorii ciężkiej, czyli powiedzmy 110 plus, e, uciążliwe jest to podpinanie, zapinanie tego wszystkiego. E, Kokołość ty tu robisz? E, to jest jedna sprawa. Macie tutaj cenę i jak to wygląda. E, drugą rzeczą są to e, usztywniacze na nadgarstki. E, to są czerwono-czarne z środku, z tym, z takim gumoleum, co pozwala, co jest bardziej jeszcze może nie tyle co usztywnione co bardziej trzyma się na tak? I nam się to. Nawet jak mocno tego nie zawiążecie, to i tak to bardzo fajnie się trzyma na nadgarstkach. Tutaj cena i screen to jest druga rzecz. Trzecią rzeczą są to buty, teraz nowe do ciągów. E, które naprawdę polecam wciul e, Polecam wciul bo e, Super sprawa e, Super sprawa to Są buciki e, nie tylko do ciągów e, Tylko ja je te, w tym momencie używam już do e, treningu e, Czyli jak mam jakieś wyciskanie e, Czy tam jakiś inny, inny trening akcesoryjny to robię w tym Bo jest grubsza podeszwa Może nie tyle co grubsza bo jest cieniutka Ale jest dużo sztywniejsza twardsza i nawet taki palecik chyba gdzieś tam powiedział yy, nawet jakiejś Chorwacji czy gdzieś można sobie założyć je, wiecie, jako takie pływaki, bo, bo macie kamienie i tak dalej, yy, żeby was w stopy nie nie, ten, nie upijało. To bardzo fajna też sprawa. Yy, tutaj macie tak samo screen, yy, cena yy, to jest rzecz trzecia, czwartą rzeczą jest yy, aktualnie nie używam pasków, to wam tego nie wrzucam. E, ale paski już widzieliście. Dla mnie te czarne to jest no, najlepsze. Paski w jakich ciągłem? E, robiłem ciągi, i tak dalej. Bo super trzymają. A też wątpliwo. Tutaj macie. <grych> Tutaj macie. E, cenę, myślę, że cena jest też dobra. Jeśli chodzi o jakość tych pasków. E, co dalej? E, dalej, czekajcie. To, to, to. Z Monstera. Czy ja coś no, zapomniał o moich neoprękach? E, dangery i wszystkim polecam e, jak najbardziej e, robić dangere, e, zamawiać dangery, jeśli macie e, wydawać pieniążki na mm, e, no, neoprę Monstera. Na neoprendę Monstera to e, zdecydowanie dangery. E, tam jest ta rozmiarówka troszkę większa niż normalnie. Kukuś, proszę cię, uspokój się. <laughs> uspokój się. No uspokój się. E, no, bardziej nasz szkło To Tokuś, dobra, przesuń się. Tutaj tak samo wam wrzucam. <gry> wrzucam wam e, cenę. E, I co? I chyba tyle z Monster'a na ten moment. Tutaj mamy paczuszki właśnie z Monster'a. E, I ja wam, się za poprosić o zamówienie nowego pas, e, pasu. Pasu? Pasa? E, bo zrobiłem się za tłusty. Robiłem się za testy i niestety tamten pad do ciągów nie nadaje się zupełnie. Nie mogę się dłużyć do tego ciągu. Także poprosiłem. No ja powiem Wam, że z generalnej współpracy z monterem jestem jestem niesamowicie zadowolony, bo nie mogę się do niczego przyczepić. Naprawdę. Do niczego. I zamówiłem proszę Was 2xl. Jaka kurwa jest lota długa. Nie wiem, dobra, <laughs> ustawię sobie to, mm, ale no ja wiem, już mam ten pas sprawdzony, jest bardzo dobry i powiem Wam, ee, albo nie, to kiedy indziej. bo mam jeszcze jeden pas i celkę, którego teraz nie używam, delikatnie, e, jakoś tam była coś odbiute, delikatnie się wyrobiło tutaj, mm, w tym miejscu, ale od razu miałem wymienione, teraz nic takiego się nie dzieje e, i leży nieużywany, e, a taki mały szebek, o ile u mnie. Na poziomie zawodowym, już może coś zmienić, to jednak nie zmieni na przykład osoby, która nie rekreacyjnie, a chciałaby podziwiać. to jest druga sprawa. Banner z Monstera, który będzie zawieszany e, w naszej siłowni, bo już zawiesiliśmy Granda, a to taką plagę prowizorycznie przewiesiliśmy, a tutaj z Monsterka e, pięknie nam zawiśnie. Będę sobie rozwijał pewnie, no nawet może to jutro zrobimy. Bo jutro jadę też jeszcze na konsultacje na siłownię. I... Fake. Ty. O tym, co mówiłem. Dendżery, eleczki. Przed zawodami, jako osoba, która gwinduje tak wyniki, przydaje mi się w chuj świeża para. Zawsze jak wiecie, czy macie to SBD czy jakieś inne. Zawsze ta świeża para będzie troszkę bardziej e, efektywna, niż e, używana nawet miesiąc. To nie tak miałem z SBD. Specjalnie robiłem wagę, żeby one były cieśniejsze, bo z SBD nie mogłem sobie wtedy pozwolić na to, żeby zamówić sobie drugie. E, a tutaj jako dzięki, że współpracy mogę sobie na to pozwolić. I to nie jest to, że ja w tamtych, tamtych będę teraz cały czas trenował. Te są tylko jego ośrodki przygotowane, zostają zamknięte i będą czekały na dzień, na dzień sądu. No i tyle z paczuszki, bo tylko tyle potrzebowałem. Ja nie jestem wymagający, więcej nie potrzebowałem. baner dla reklamy, pas, bo się nie mogę złożyć. No i to na zawody, bo już pewnie paczki z Monstera do zawodów raczej nie będę zamawiał, chyba że widzę jakaś nowość. No to oczywiście chętnie przygadne. Eee, no i polecam wszystkim, eee, czy to amatorsko czy trenujecie, czy zawodowo zaopatrzycie się w sprzęt Monstera. Bo w Polsce, na ten moment jak dla mnie lepszej firmy, jeśli chodzi cena jakość nie ma. Um, nie, nie widzę, żeby miała być. O, w ten sposób. E, bo naprawdę, cena jakość tu robi robotę i jak powiecie mi, że jakieś SBT, nie SBT, to kurwa, jak dawać 400 wyprawy na neoprenę, to 350, a tutaj macie za 350 i ta jakość jest taka sama, to jest to samo, tylko tam są bardziej mm, wyprofilowane, ale możecie zamówić sobie niebieskie, monstery które tak samo są wyprofilowane. I tutaj macie po prostu różnorodność. Dobierzecie wszystko pod siebie. No i z SBD co dobierzecie. To wszystko jest takie same, tylko coraz to inne tam kolory na dobrą sprawę i tyle. Tyle. 410 dzisiaj poszło. Chyba nawet już więcej będę nagrywał w tym materiale. Za tydzień szykuję się fajny vlog, bo będzie robiony wydek. Będzie dechroming. Eee, będą nowe pr -y, mam nadzieję Także ja już odpoczywam Pio e, Piątek, dzisiaj, sobota e, I niedziela Odpoczynek, tyle co mam troszkę pracy Nie ukrywam e, No i oczywiście, ktoś był chętny na współpracę Online, czy też e, Czy też e, Plany treningowe e, Indywidualne maila macie tutaj e, no, Widzimy się za tydzień Siła